Dobry wieczór. Niezwykle miło jest mi Państwa widzieć na dzisiejszej premierze filmu Powołany 2. Tytuł jest dość wymowny, kojarzący się z religią i właśnie moje pytanie brzmi, czy Państwo kiedyś czuli się powołani przez Boga?
Myślę, że cały czas się czujemy powołani. Pytanie do czego? Na pewno czujemy się powołani do rodziny, którą tworzymy. To przede wszystkim. I myślę, że to takiego apostolstwa, odkąd nasze życie trochę się zmieniło, przewartościowało. Także zdecydowanie czujemy się powołani. Myślę, że każdy człowiek w sobie nosi takie powołanie. Pytanie właśnie, w którą stronę to powołanie pójdzie i jak zdecyduje tak naprawdę, bo wszystko leży w naszych rękach.
Panie Wojciechu, a Pan jakie zdanie ma w tym temacie?
<laughs> No bardzo podobne. Myślę, że po prostu człowiek jest powołany do życia w rodzinie. To jest jego podstawowe takie powołanie. Ale katolik szczególnie jest powołany do bycia apostołem, do pokazywania swoim życiem, swoim świadectwem swojego życia, że ta wiara to nie jest jakiś zbiór 10 przykazań jakichś zapisanych na kartce, tylko że można w bardzo prosty sposób, ufając Bogu, wprowadzać te wszystkie rzeczy w życie, żyć w pełni tą wiarą, oddawać się. I też, tak jak mówię, no, ta wiara bez uczynków jest martwa, więc po prostu swoim życiem pokazywać, że jest to możliwe i że jest to najważniejsza rzecz dla człowieka wierzącego i no i nic tu nie stoi na przeszkodzie, tak jak żona powiedziała, każdy ma prawo wyboru, wolny wybór i przed każdym człowiekiem taka możliwość istnieje, więc każdy wybiera według własnego sumienia, według własnego uznania. I myślę, że też o tym jest ten film, tak, że ci, którzy poczuli, usłyszeli to powołanie, Bóg sprawił w ich życiu różne rzeczy, że oni poszli za tym głosem i wybrali właśnie Jego. I tak jak i my zresztą.
Na którym miejscu w Waszym życiu stawiacie wiarę? Bo wiemy, że jest dla Was niezwykle ważna.
Myślę, że tak jak powinno być to, co zrozumieliśmy po latach, na pierwszym. Zdecydowanie na pierwszym. A potem cała reszta, dlatego że jeżeli to nie jest na pierwszym miejscu, no to te nasze priorytety wiemy chociażby po tym filmie, jeszcze go nie obejrzeliśmy, ale domyślamy się, że tak naprawdę jeżeli człowiek na pierwszym miejscu stawia wszystko to, co dotyczy ciała, czyli nie wiem, pieniądze, karierę, czy jakieś wyimaginowane
Sukcesy.
sukcesy, tak, no to tak naprawdę to wszystko się w którymś momencie jednak wali.
Albo kończy.
I albo kończy się po prostu wewnętrzną taką rozterką i znamy bardzo wiele takich przykładów. Zresztą sami byliśmy takim przykładem. Dlatego ta wiara musi być na pierwszym miejscu i to naprawdę porządkuje życie. Po prostu wszystko się staje takie proste.
Tak. Gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na właściwym miejscu. Tak, taka jest na pewno puenta tego.
A pamiętają Państwo ten moment, kiedy zwątpiliście?
Czy zwątpiliśmy? To znaczy na pewno żyliśmy bez Boga wiele lat. To są te momenty, które doskonale pamiętamy i wiemy, jak one się kończyły, jakie były nasze wybory, co się działo w naszym życiu i absolutnie nie chcemy do tego wracać. Zdecydowanie. A czy teraz zwątpiliśmy? Nie nazwałabym tego zwątpieniem. No po prostu wiemy, że Bóg jest i tego nic nie zmieni.